W zeszły weekend odbył się dwudziesty czwarty ogólnopolski mikołajkowy turniej koszykówki dziewcząt. W turnieju wystartowały dwadzieścia trzy drużyny z całego kraju.
Panie trenerze, który raz pana drużyna gra na tym turnieju w Sieradzu?
E, Moja drużyna, rocznik dwa tysiące dziewięć i młodsze U jedenaście oraz drużyna Kacpra Nowowiejskiego, rocznik dwa tysiące osiem, e, gra pierwszy raz w tym turnieju, aczkolwiek niektóre dzie-, z naszych dzieciaków już były rok temu z, ze starszą grupą, także można powiedzieć, że jest to dla nich nowe przeżycie. E, tutaj muszę pochwalić przede wszystkim pana organizatora Grzegorza Andryszczaka, który naprawdę zapewnił świetną organizację dla drużyn. I już, e, Aleksandrów oraz Sieradz współpracujemy ze sobą kilka ładnych lat i współpraca przebiega bez żadnych zarzutów. E, wielkie brawa dla pana Grzegorza. To nie jest praca, to jest pasja przede wszystkim. To po prostu trzeba to lubić, tak? Trzeba być dla tych dzieci, to one są tutaj najważniejsze. Trzeba je po prostu uszczęśliwiać. To przede wszystkim. To, czy któraś będzie grała w przyszłości, to jest w ogóle kwestia poboczna. One mają mieć przede wszystkim radość z gry.
Rozgrywki odbyły się w czterech grupach wiekowych: Skrzatki U jedenaście, Żaczki U dwanaście K, Młodziczki młodsze U trzynaście i Młodziczki U czternaście K.
A powiedz mi, dlaczego wybrałaś koszykówkę akurat jako sport, który chcesz uprawiać?
No, tata mnie zachęcił, bo też grał w koszykówkę i mnie zachęcił. Pouczył mnie trochę, a później zaczęłam chodzić na koszykówkę.
A jak ci się podoba ten turniej
No fajnie.
Sieradz reprezentowany był przez cztery drużyny w różnych kategoriach wiekowych. Smok S P cztery Trójka Sieradz w kategorii U jedenaście, Katolik Sieradz w kategorii U trzynaście, Lux Trójka Sieradz w kategorii U trzynaście i Lux Trójka Sieradz w kategorii U czternaście.
w Sieradzu?
Bardzo fajnie, nawet fajna okolica jest.
A powiedz mi, jak ci, podob- jak ci podoba się y, sam ten turniej?
Oceniam go bardzo dobrze, bo fajne są emocje e, i właśnie też na, e, tam na spaniu mamy fajną atmosferę i jest świetnie.
A drużyna, y, w której grasz, jest jakoś fajnie nastawiona do, do turnieju? Jesteście jakoś zgrane? Czy...
Jesteśmy bardzo zgrane, nawet jak przegrywamy, to się nie poddajemy, tylko walczymy jeszcze bardziej i nie poddajemy się.
Organizatorem zawodów jest Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Trójka w Sieradzu.
W tej chwili są drużyny z, z Polski, ale z terenu całej Polski. Mamy takie egzotyczne drużyny jak z Koszalina, ze Szczecina, e, Ostrołęka, Łomianki, Wołomin. No dość, dość bardzo mocny turniej, dlatego my jak gdyby zaczynamy z powrotem, ja odtworzyłem grupy To są dziewczynki, które trenują od niedawna. U nas jest szkolny młodzieżowy ośrodek koszykówki przy szkole podstawowej numer cztery i te dzieciaki zaczęły dopiero trenować, stąd może nie najlepsze wyniki, ale nie chodzi w tym turnieju o jakieś uzyskanie wyników, tylko właśnie o granie się. Mają możliwości zagrania pięciu meczów każda. No widzimy tutaj już akurat sieradzką drużynę, fajnie sobie radziła na początku, teraz już Orlik Bujas uzyskał duże prowadzenie, no ale jest fajna zabawa i o to chodzi. Akurat żeśmy tak się dobrali, że mamy po sześć zespołów w czterech kategoriach wiekowych i gramy systemem każdy z każdym. Pięć meczy. Ja myślę, że to jest bardzo sprawiedliwy system, bo wyłania bezsprzecznie najlepszą drużynę.